Witam serdecznie. Dzisiaj na spotkaniu z Totalną Biologią Bez Granic zajmiemy się takim konfliktem jak zespół odruchowej dystrofii współczulnej, czyli algodystrofia. Jest to nowa mezoderma. W przypadku algodystrofii ważne jest zrozumienie istnienia dwóch konfliktów: obniżenia wartości pierwszego i reaktywującego. Konflikt reaktywuje się automatycznie za każdym razem, gdy przeżywająca go osoba czuje się z jego powodu słaba. Przez złamaną na nartach rękę ominęło mnie coś ważnego. Gips unieruchamia mi rękę, to wystarczy, by wywołać algodystrofię. Jestem w konflikcie z częścią ciała, która niewystarczająco szybko się reaguje. Konflikt związany ze skręceniem lub złamaniem, który przydarzy się w nieodpowiednim momencie i z którego wychodzi się zbyt wolno i nasze poczucie własnej wartości obniża się przez to, że nie możemy używać danej części ciała. Jestem w konflikcie z tą częścią ciała i z własnym procesem zdrowienia. Nie zdrowieję wystarczająco szybko. To spadło na mnie nie w porę. Chęć, by wyzdrowieć szybciej niż to możliwe. Też do tego może się dołożyć niezadowalająca praca. Pani X mieszka sama i po złamaniu ręki nie nadąża z wykonywaniem domowych obowiązków. Mimo że ma kobietę do pomocy, czuje się poniżona z efektów własnej pracy. W takiej sytuacji konflikt związany z pracą zostaje umiejscowiony przez automatyczny mózg w ręce. Konflikt ten wywołuje mikrouszkodzenia kości ścięgien i więzadeł w obszarze ręki bezpośrednio zaangażowanych w pracę, przy której pani X czuje się nic nie warta. W efekcie pojawia się ból, a kość źle się zrasta. W nowej mezodermie, którą steruje istota biała mózgu, podczas fazy aktywnej konfliktu powstają mikrouszkodzenia. Brak objawów klinicznych, zazwyczaj brak bólu. Podczas fazy zdrowienia pojawia się stan zapalny, mający na celu uwapnienie uszkodzonego obszaru. Stanowi zapalnemu towarzyszy ból. To naturalny proces naprawczy organizmu. Chociaż doświadczająca go osoba myśli, że jej stan się pogarsza, co znów prowadzi do stresu, obniżenia poczucia wartości, ponieważ zdrowieję za wolno lub znów choruję. To błędne koło. Aby wyzdrowieć, trzeba wyłamać się z tego schematu, zrozumieć, co naprawdę dzieje się na poziomie fizjologicznym i biologicznym.
Uogólniony ból u 55-letniej kobiety. To prosta, naturalna kobieta sprzedająca ciasteczka, która nie zna się na medycynie. Na kursie pierwszego poziomu leczy się z nieuleczalnych chorób. Na kurs przyjechała samochodem dostosowanym do potrzeb osób niepełnosprawnych. Cały czas miała też przy sobie kulę. Jej schorzenia to algodystrofia, reumatoidalne zapalenie stawów i uczulenie na penicylinę. Oto jej historia. W roku 1992 ma wypadek samochodowy, po którym pojawia się algodystrofia. Po dwóch operacjach staje się inwalidką. Ma sparaliżowaną lewą nogę i porusza się o kulach. W jej rodzinie miało miejsce wiele poważnych nieszczęść, w tym groźba śmierci z użyciem przystosowania do ciała, jakby przyłożenie do głowy rewolweru, pistoletu. Kilka miesięcy później rozwija się u niej reumatoidalne zapalenie stawów, któremu towarzyszy całkowity zanik poczucia własnej wartości. Nic nie mogę robić. W roku 1997 kobieta jest przykuta do wózka inwalidzkiego, odczuwa nieznośny ból, bierze morfinę. Kolejne wydarzenie w rodzinie są powodem nasilenia jej dolegliwości. Na pierwsze warsztaty przychodzi w listopadzie 1999 roku i odkrywa przyczyny swoich algodystrofii. Wybucha płaczem, po 15 dniach zdrowieje. Zapalenie wielostawowe. Zajęte są obydwa barki i łokcie. Wszystko było dobrze, byłam zdrowa. Zaczęło się dopiero gdy... Czy to mój gest? Nie. Tak robiła moja matka, gdy zamiatała. Gest po geście kobieta rozszyfrowała swój altretyzm. I teraz podzielę się z doświadczenia, jak ja sama wyszłam ze złamania nogi. Byłam w Meksyku i niefortunnie poślizgnęłam się na prostych stopach, schodach szerokich. I to było złamanie po prostu strzałkowe, prawie że otwarte, z przesunięciem stopy. I od razu zaczęłam sobie, zanim znalazłam powrotny samolot do Polski, wyobrażałam sobie codziennie, że ścięgna, kości, mięśnie, wszystko dobrze pracuje. W samolocie robiłam wizualizacje, afirmacje. Prosiłam też przyjaciół o wsparcie i robili dla mnie zabiegi na odległość.
Oczywiście jak była operacja, to poprosiłam o głupiego Jasia, że to tak na sauté jest to trudne do zniesienia i ja tam żartowałam z tymi lekarzami i jedna z pań powiedziała do mnie coś takiego: tak optymistyczna osoba jak pani szybko dojdzie do zdrowia, czyli byłam w odmiennym stanie świadomości. Ta historia na pewno pomogła mi, żebym szybko wyzdrowiała. Od razu jak wyszłam ze szpitala, przyjmowałam pacjentów, chodziłam o kulach, bo stwierdziłam, że tylko nóżka odpadła, reszta ciała nie odpadła, czyli żyłam tak, jak żyłam i też już półtora miesiąca po zabiegu, po operacji pojechałam o kulach, pojechałam na tournée po Polsce, twierdząc, że dam radę i że to nie przeszkadza. Oczywiście mój partner mi w tym pomagał, bo potrzebowałam pełnej obsługi. Nawet nie byłam w stanie sobie przynieść kubeczka do picia z wodą. Poprosiłam przyjaciół, aby przynieśli mi kwiaty na stół i byłam wyznawczynią dwóch zdrowych nóg. To, co mi pomogło, mój partner zabrał mi środki przeciwbólowe, bo po operacji bardzo to bolało, zabrał mi środki przeciwbólowe. Brałam sproszkowany muchomor, olej konopny, mumio, homeopatyczny żywokost, żywokost ze smalcem gęsim i też tego akurat nie brałam, ale polecam tak samo muchomor w smalcu albo na przykład w innym roślinnym maśle można smarować, arnikę i codziennie mnie to bolało, dzień i noc i rozróżniałam trzy rodzaje bólu, tylko ja traktowałam ten ból jako ból wzrostu, coś, co mi służy, coś, co mi pomaga i ten ból zaakceptowałam. I po zdjęciu szwów, nawet nie wiem, w którym momencie mnie to przestało boleć. Później jak zaczęłam ruszać nogą, no to miałam gwoździa w kostce. Pierwsze ruszenie było tak mocne, że aż w czubku głowy poczułam. I znowu uczyłam się przyjąć ten ból i też nie wiem, kiedy on po prostu znikł. Jak było przywitanie na Harmonii Kosmosu, jak miałam wywiad, bardzo ciężko mi się mówiło, ponieważ muszę chodzić i ruszać się, żebym zbierała myśli i obrazy, które chcę przekazać. I po skończeniu mojego wykładu, gdzie miałam pustkę w głowie przez 10 minut i potem przyszło coś więcej niż z mózgu, z logiki, jakieś przekazy, którymi się dzieliłam z osobami. Poprosiłam, było z 40 czy 50 osób, o to, aby wszyscy wyobrazili sobie, że ja chodzę. To było bardzo ważne, właśnie też jest napisane w Biblii, tam gdzie trzech robi życzenia, to działa.
I wszyscy po prostu, była cisza na sali, ludzie mieli zamknięte oczy i myślałam, że to potrwa minutkę, dwie, a to trwało i trwało. I byłam tak bardzo tym poruszona, że aż po prostu z wdzięczności płakałam. Na zakończenie tego spotkania ludzie zaczęli tańczyć. Oczywiście ja o kulach usunęłam się na bok, żeby nie przeszkadzać. I jedna kobieta wzięła mnie na środek. A ja miałam takie kule jak po wojnie meksykańskiej pod pachą. I była muzyka. Byłam w środku, w kręgu i tak jak w Biblii, że ktoś rzucił kulę, bo ozdrowiał, rzuciłam kulę, że już ich nie potrzebuję. I zaczęłam, jeszcze to było przed zdjęciem szwów, tańczyć tak jak mogę w tej ortezie, razem z nimi. Ta ich energia, moc, ta muzyka, to połączenie sercem zadziałało cuda. I po drodze spotykałam cały czas ludzi, którzy mnie informowali, co trzeba brać. Na przykład też wlewy z glutationa, który rozpuszcza blizny. Oraz też w odpowiednim momencie trzeba być postawionym na nogi, żeby zacząć chodzić i uczyć się chodzić, ponieważ im dłużej się leży, to są trudniejsze, są gorsze zmiany i dłużej wymaga rehabilitacja. I jeden z moich kolegów zauważył, że tak bardzo szybko doszłam do siebie i poprosił, abym zaopiekowała się jego kolegą, ponieważ grozi mu amputacja nogi, dlatego że ta noga już pół roku czy dłużej nie chce się zrosnąć i wchodzi tam gangrena. Więc zaprosiłam Piotra do mnie na ustawienie, one były robione online i ustawiliśmy tą piszczel, która się nie chciała zrosnąć. I to był konflikt z rodu od kobiety i mężczyzny, gdzie ród któregoś z nich zabił dziecko. Po zrobieniu tego w ciągu 6 tygodni dostałam informację, że noga się zrosła i śruby zostały zdjęte. Tak samo ja w trakcie po wypadku robiłam z moimi studentami ustawienia, co mi się wydarzyło. Pracowałam z jasnowidzami, żeby uzdrowić przyczyny większe niż to, co jest. Uzdrowiłam tą lekcję i bardzo szybko doszłam do siebie. Także chodzę na obcasach czasami, chodzę po górach i tańczę. Noga całkowicie wróciła do formy. Innym konfliktem jeszcze dzisiaj, z którym Państwem się podzielę, jest to alkoholizm. Jeśli chcemy pomóc komuś wyleczyć się z alkoholizmu, najlepiej jest zacząć od rozwiązania stojącego za nim konfliktu. Możliwości jest wiele. Często jest to opisana niżej sytuacja.
Jest to powiązane między okresem projektu celu i alkoholizmu. Na przykład przed poczęciem dziecka mama i tata mają ułożone życie, darzą się miłością. W ich związku są dni cudowne i takie, kiedy są dla siebie źli. Pewnego ranka tata wychodzi z domu zły na mamę. Wraca po pracy, przebiera się i wychodzi, by spotkać się z przyjaciółmi, cały czas unikając mamy. Taka sytuacja utrzymuje się przez wiele lat. W końcu tata i mama, znaczy przez wiele dni. W końcu tata i mama nie mogą już tego wytrzymać i chcą się pogodzić, idą do łóżka. I w tym momencie powstaje ta osoba. Według koncepcji projektu celu w momencie poczęcia otrzymujemy biologiczną misję na życie. Jeśli moją misją jest pogodzenie ojca i matki, jestem szczęśliwy i spełniony w życiu, gdy mama i tata są razem szczęśliwi. Przyjmijmy, że urodziłem się właśnie z takich programów, którego sobie nie uświadamiam. Życie toczy się dalej. Dorastam, a między moimi rodzicami pojawiają się rozmaite problemy. Pewnego dnia, by lepiej się im żyło, postanawiają się rozstać, co oznacza, że jako ich biologiczne dziecko nie potrafię wypełnić mojej misji zatrzymania ich przy sobie. Co ciekawe, właśnie wtedy zaczynam popijać piwko. Kilka lat później tata umiera. Od tej chwili piję 2 razy tyle. Wyjaśnienie. Alkohol składa się z wody i ognia. Ogień symbolizuje ojca, a woda matkę. Obie te zasady zawarte są w alkoholu. Alkohol przetwarzany jest w wątrobie, w której umiejscawiają się wszelkie konflikty potrzeb, braku, uzależnienia. Czego nam brakuje w tym przypadku? Tego, by mama i tata byli znów razem. Jeśli nie potrafię wypełnić swojej misji i przeżywanie rozłąki rodziców mnie przytłacza, automatyczny mózg musi znaleźć własne rozwiązanie. Alkohol jest jednym z najlepszych sposobów, jaki mózg potrafi znaleźć, by rodzice byli razem. Inne konflikty, które mogą być podłożem alkoholizmu. Piję, by uniknąć tego, czego mi brak. Tragedia rodzinna, zniszczenie domu, gniazda, porzucenie prawdy, by doświadczyć własnej prawdy, pragnienie życia. Konflikt związany z pieniędzmi i płynnością finansową. Tutaj też może być utrata majątku, ziem. Chciałbym połączyć się wewnątrz siebie z matką. Oddzielenie związane z czyjąś śmiercią. I jeszcze ja, jak ustawiałam kogoś, to wyszło, że konfliktem alkoholizmu była pierwsza noc. Wyobraźmy sobie, że para się kocha, biorą ślub i pan na włościach w tą pierwszą noc, kiedy następuje skonsumowanie, bierze tą kobietę, czyli już ją zaznacza sobą. Jak się czuje ten mężczyzna? Podcięty zostaje jego autorytet. On już nie jest pierwszy, on jest drugi, jest kundel. Potem też na przykład rodzi się z tego dziecko, czyli to dziecko też dzieli tą parę, jest złość i gniew tego mężczyzny, męża prawowitego z tą żoną, I to dziecko jest, ojcem tego dziecka jest ten pan na włościach. I tutaj ruch duszy jest zaburzony rodowy, ponieważ ojciec wspiera dziecko, a tutaj ojciec wyzyskuje dziecko. I to doprowadza też do alkoholizmu. Alkohol może wiązać się również z mechanizmem nagrody, potrzebą wsparcia lub zdolnością do stawiania czoła życiowym trudnościom o wydźwięku moralnym. Motywem przewodnim alkoholizmu jest lęk przed kochaniem i lęk przed byciem kochanym. Muszę z żalem oddalić się od innych i zerwać wszelkie więzi tak, abym nie musiał przez nich cierpieć lub żeby oni nie musieli cierpieć przeze mnie. Jest to reakcja na dylemat, impas, w której znajduje się chory. Z jednej strony chce za wszelką cenę oddalić się od drugiej osoby, a z drugiej chce być blisko niej. Reakcja na uniemożliwienie kontaktu z innymi. Jednocześnie pojawia się chęć kontrolowania wszystkiego, aby uniknąć cierpienia. Bojąc się cierpienia, kontroluję wszystko i przez to odcinam się od innych, podczas gdy w głębi bardzo chcę być z nimi. Wspomnienia, które można znaleźć w życiu lub w historii rodziny danej osoby. Przemoc w małżeństwie, przemoc wobec lub ze strony członka rodziny, strata, gwałtowne oddzielenie od ukochanej osoby, straszny czyn popełniony wobec ukochanej osoby lub doświadczany przez ukochaną osobę, wspomnienie matki, która krzywdzi dziecko lub bolesne rozstanie matki i dziecka, wspomnienie uwięzienia, wspomnienie dogłębnego żalu związanego z małżeństwem, organizacją, podpisaniem umowy. Serdecznie Państwa żegnam i do zobaczenia następnym razem.